Witam Was. Dzisiaj taka, taka szybka akcja. Przy okazji pokażę Wam szybki serwis magazynu o budowie modułowej. Przepatrywałem dzisiaj jak co jakiś czas yy, tutaj wszystkie szeregi i trafiło mi się, raczej rzuciło mi się w oczy takie ogniwo. Jak widzicie, coś tu się dzieje pod koszulką, niesamowicie tutaj kurczę ją porozpychało. Na wysokości czwartego rzędu od góry, więc sobie spokojnie to zdejmę zaraz. Jak widzicie, nawet nie, nie zatrzymywałem baterii, bo to jest zbyt szybka piłka. Po prostu wyciągnąłem ze slotu ten pakiet, włożyłem podstawkę, żeby one sobie tutaj ładnie siedziały dalej. A tutaj mamy nasze ogniwo. Jak widzicie, jest grubo, coś tu się naprawdę podziało. Tak więc rozepniemy to nasze wadliwe ogniwo. Mamy już rozpięte nasze ogniwo. Ja od razu się pozbędę wszystkich blaszek. Jak rozbieram, to jednak lubię zrobić to dobrze. Posprawdzam tylko, jak już mamy ściągniętą jedną stronę, tylko minus jest trzyma razem. Można sprawdzić, czy któreś nie ma problemów z napięciami. trzy siedem jeden, trzy siedem jeden, trzy siedem jeden, trzy siedem, trzy siedem. Wszystkie ogniwa mają równe napięcie, więc tutaj się nic nie dzieje. Ja od razu sobie włożę je w szablon, żeby mi się nie rozleciały. I rozepnę starą blaszkę. Jak najbardziej jest wszystko ok. To ogniwo ma pojemność trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt siedem miliamperogodzin, więc muszę znaleźć ogniwo o podobnej y, pojemności, ale na razie jeszcze skoczę szybko obszlifować tu krawędzie. Znalazłem takie ogniwo o pojemności trzy tysiące sto czterdzieści jeden, więc zastąpię je właśnie tym ogniwem. Zanim zgrzeję, chciałem zrobić tutaj jeszcze jedną rzecz. Wszystkie pakiety, przy których, że tak powiem, dłubię z jakiegoś powodu, czyli wymieniam, bo był jakiś z nim problem, Albo z jakiegokolwiek innego powodu wymieniałem ogniwa w danym pakiecie, zmieniam w nim koszulkę na czerwono, dzięki czemu mam też takie, powiedzmy, spojrzenie na to, ile pakietów, przy ilu pakietach już grzebałem. Ja idę, zgrzeję ten pakiet i zaraz wracam. I tak, jestem już z powrotem, ogniwo wymieniłem. Napięcie jest równiutkie, tak więc mogę włożyć pakiet z powrotem do swojego modułu. To, co musimy zadbać przy zmianie takich modułów, chodzi głównie o to, że jeżeli wyciągnęliśmy baterię ze slotu, a cały magazyn jest dalej ładowany i my nam tam zejdzie, nie wiem, godzina czasu na, na po prostu naprawę tego pakietu, złożymy pakiet i on ma napięcie takie, jak go wyciągaliśmy, czyli powiedzmy w naszym przypadku trzy przecinek siedemdziesiąt jeden. Wkładamy go do magazynu, ale magazyn już jest naładowany i tam może być już napięcie trzy i osiem dziesiątych wolta na pakietach. I w momencie włożenia mamy taki sobie problem, że ten pakiet będzie chciał bardzo szybko się wyrównać z resztą magazynu. Nie jest to zdrowe dla ogniw, nie jest to bezpieczne. Im większa różnica tych napięć, ten, ten przepływ potencjału będzie dużo większy. I jeżeli będzie bardzo, bardzo duży i jeżeli macie tak zabezpieczone bezpiecznikami jak ja każdy moduł, po prostu spali nam bezpiecznik. Jeżeli prąd przekroczy osiem dziewięć amper, a jeżeli różnica będzie spora, to na pewno przekroczy, pali od razu bezpiecznik i możemy nawet być tego nieświadomi, po prostu błyśnie szybko i tyle. Więc wkładając pakiety, upewnijmy się, że pakiet wkładany ma zbliżone napięcie do pakietów, które są już w magazynie. A więc ja już idę go włożyć do, do magazynu i zaraz wracamy do podsumowania z naprawy. Dodatkowo ja jeszcze przed włożeniem do magazynu miejsce, w którym ogniwo wchodzi do slotów, biorę sobie tutaj wazelinę techniczną. Ona jest dobra na wszystkiego typu połączenia elektryczne, stosowana często w akumulatorach samochodowych, i smaruję to miejsce, w którym będzie się stykało w slocie. Dlaczego tak robię? Te połączenia wsuwane, niezgrzewane na stałe nie są połączeniami nie wiadomo jak dobrymi i istnieje ryzyko, że pojawiająca się z czasem jakaś tutaj nalot na, na tej części paska niklowanego, czy też na części w koszyku, może powodować gorszy przepływ yy, prądu pomiędzy stykiem tu, a stykiem w koszyku. I z czasem może doprowadzić do takiej sytuacji, że przez ten utrudniony przepływ wzrośnie rezystancja tego połączenia i zacznie się to połączenie grzać. Jak będzie się grzało, zacznie sprawiać problemy, więc dbajmy o te połączenia. Zgrzewane połączenia są wiadomo mocne, nie wymagają żadnych tutaj operacji z tym związanych, ale już te wsuwane warto, jak nie taką wazeliną techniczną, która kosztuje, nie wiem, dwa trzy złote, kupić jakiś specjalny środek przystosowany do, czy tam dedykowany do połączeń elektrycznych i przysmarować to połączenie. Jest to naprawdę dobra praktyka i polecam. I tak, cała operacja jest zakończona sukcesem.
Tu mamy nowy, już zmieniony pakiet. Przy wkładaniu pakietu warto zwrócić uwagę, czy się przypadkiem nie zrobiło czegoś źle, nie zrobiło się zwarcie, nie wyrzuciło się bezpiecznika. Ja zawsze po włożeniu pakietu sprawdzam, czy jest pomiędzy bezpiecznikiem a ogniwem przejście, bo nie zawsze się tego błysku upalonego bezpiecznika zauważy. Tutaj było wszystko ok, sprawdzone, jest ok. I już Wam tłumaczę przy okazji, dlaczego te czerwone ogniwa. Widzicie? Ja mam wszystkie ogniwa z przodu robione w białych koszulkach. I to są te oryginalne, uruchomione dwa lata temu magazyn ma wszystkie koszulki białe. Podczas eksploatacji, jeżeli jakiekolwiek ogniwo z jakiegoś powodu mi padło, tak tu w siódmym rzędzie, kiedy pamiętacie, jak rozbierałem ten, ten rząd, znalazłem kilka zardzewiałych ogniw i po prostu postanowiłem je od razu wymienić. Wymieniłem w nich koszulki i teraz mam taką wizję, że widzę, co się dzieje na poszczególnych slotach, na poszczególnych szeregach. Wiem, gdzie zmieniłem niedawno ogniwa. Te czerwone to po prostu są zmienione ogniwa na przestrzeni dwóch lat już prawie. Tak więc czy to dużo, czy mało, ocencie sami. I zresztą możecie też ocenić cała wymiana, czyli zauważyłem zepsute ogniwo, wyciągnięcie, wgrzanie nowego ogniwa. Myślę, że nie zajęła mi więcej niż pięciu minut. I magazyn dalej pracuje. Przy wymianie tego ogniwa nawet nie wyłączałem baterii, nie, nie, nie rozłączałem rozłącznika. Jest to tak naprawdę plug and play i w tym momencie można docenić modułową budowę magazynu. Gdyby to było zgrzewane w stałe pakiety, no już byłby problem. Zauważone takie ogniwo wymagałoby rozłączenia magazynu, wykręcenia tego całego szeregu i oraz dobranie się, co nie jest naprawdę łatwe, czyli rozwalanie taśm niklowych. Jest to już nawet wymiana jednego ogniwa, jest to praca na kilka godzin. A tutaj pięć minut i po temacie. A wróćmy jeszcze do tego ogniwa. Trzyma cały czas dobre, także nie jest grzałką czy coś. Termowizją sprawdzałem i nie wyróżniało się na tle reszty ogniw, więc pod tym względem jest na pewno ok. Jednak jak widzicie, kurczę, pod spodem to jest taki syf, jakby miało tam zaraz nie wiadomo co się wydarzyć. Zobaczmy, co tam się wydarzyło. Czy to jest rdza? Uhuhu. Niestety tak. O kurczę, powiem wam, że zdrowo. Takie ogniwo już jest naprawdę niebezpieczne. Ma masę wżerów. Gdzieś widocznie już wcześniej zaczynało rdzewieć, zanim, zanim włożyłem, dlatego nie zauważyłem po prostu. Gdyby doszło do sytuacji, gdyby to ogniwo zaczęło puchnąć w środku, Bezpiecznik C I T by nie zadziałał prawdopodobnie, mogłoby rozerwać ogniwo ze względu na to, że ma już naruszoną strukturę, jest osłabione i po prostu by je rozsadziło. Spowodowałoby sporo problemów w magazynie, a bezpiecznik C I T nie miałby możliwości zadziałania nawet. Jak wygląda serwis takiego magazynu, jaka jest przewaga posiadania magazynu, który jest zbudowany typowo modułowo. Pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia.